Cześć, z tej strony Szymon Słomka. Dzisiaj zobaczysz, jak wygląda przykładowy dzień z produkcji lodów w gałce. Pracę zawsze zaczynamy od dobrego planowania, ale omówimy to dokładnie na końcu filmu. Zaczniemy od razu od konkretów. Zwykle poranek zaczynamy od złożenia maszyn. Składamy pasteryzator, pamiętając o nasmarowaniu odpowiednich elementów. W pasteryzatorze będziemy przygotowywać bazę mleczną. Składamy frezer do lodów. Również nie wolno nam zapomnieć, aby odpowiednio zabezpieczyć maszynę. To właśnie ściany bębna mrożą naszą mieszankę lodową, a świder intensywnie ją miesza. Gdy to mamy gotowe, przejdziemy do odważania składników do przygotowania bazy mlecznej. Najpierw do pasteryzatora wlejemy mleko, świeże, aby zachować najlepszy smak. Rozpoczynamy pasteryzację. W tym przypadku zagrzeje on mieszankę lodową do temperatury sześćdziesięciu pięciu stopni, utrzyma ją przez trzydzieści minut, a następnie schłodzi do temperatury czterech stopni, przy tym stale ją mieszając. Zapasteryzowana i schłodzona baza pozostanie w pasteryzatorze przez kilka godzin, aby była jeszcze smaczniejsza. Pora na sypkie składniki. W tym przypadku dodajemy autorską, specjalnie zbilansowaną mieszankę Gelato Completa, którą opracowaliśmy w taki sposób, aby lody były mniej słodkie, delikatne w smaku i zachowały możliwie idealną konsystencję. Ponadto dzięki takiej gotowej mieszance lody robi się szybciej i trudniej o pomyłkę. Dowiedz się więcej, klikając w link. Pora na odważenie śmietanki. W naszej ocenie musi być świeża, pozbawiona karagenu. Wtedy smak będzie idealny. Gdy mleko w pasteryzatorze osiągnie czterdzieści stopni, dodajemy odważoną bazę i śmietankę. Miód dodamy na końcu, po procesie pasteryzacji, w momencie, gdy mieszanka w trakcie schładzania zejdzie do czterdziestu stopni Celsjusza. Odważymy go teraz, aby był przygotowany na potem.
Pasteryzacja trwa, a my lecimy dalej. To idealny moment na włączenie zamrażarki szokowej. Temperatura w tym urządzeniu osiąga do minus czterdziestu stopni Celsjusza. Posiada wymuszony obieg powietrza i będzie praktycznie niezbędna do końca dnia. Sprawi, że lody nie opadną i zachowają lepszą strukturę. Przechodzimy do przygotowania variegato, czyli domowej polewy owocowej. Do garnka dodajemy owoce, dekstrozę, odrobinę kwasku cytrynowego i mieszankę sorbetto, opartą na funkcjonalnym błonniku roślinnym, naturalnych stabilizatorach i białku roślinnym. Sorbetto sprawi, że polewa zachowa odpowiednią konsystencję w ujemnej temperaturze. Przy okazji będzie mniej słodka i doda błonnika do masy. Działa z każdym owocem. Dzięki produktowi sorbetto lodziarnie taka jak nasza nie muszą korzystać z gotowych past owocowych, które często są pełne sztucznych barwników. Zamiast tego możemy stworzyć własne, naturalne variegato. Smaczniejsze, tańsze i bardziej etyczne. O sorbetto dowiesz się więcej, klikając w link. Całość miksujemy na gładką masę, grzejemy do siedemdziesięciu dwóch stopni, na koniec przekładamy do szokówki, aby ją szybko schłodzić. Pyszna, nie za słodka polewa ze świeżych owoców jest już gotowa. Dziś zrobimy również krem z prażonych pistacji z dodatkiem białej czekolady, oliwy z oliwek i oleju słonecznikowego. Użyjemy głównie certyfikowanych ekologicznych składników. Prażone, lekko schłodzone pistacje przesypujemy do reszty składników, a część z nich zostawiamy na później do przesypania lodów. Kręcące się granitowe kręgi mocno rozdrobnią i połączą ze sobą wszystkie składniki, nie rozgrzewając ich przy tym. Dzięki temu krem będzie idealny. Podsumowując, obecnie pasteryzator grzeje bazę, variegato czeka w lodówce, a nasz krem się kręci i będzie gotowy za kilka godzin. Bierzemy się za przygotowanie sorbetów. Zaczynamy od pomarańczy z bazylią. Najpierw do szokówki wsadzimy kilka stalowych kuwet. Musimy pamiętać, aby były zmrożone. Wszystkie składniki, to znaczy świeży sok z pomarańczy, liście bazylii, zimną wodę, cukier, dekstrozę i mieszankę sorbetto miksujemy na gładką masę. Sorbety przygotowane na bazie sorbetto są lekkie, kremowe i delikatne w smaku. Wyróżniają się na tle klasycznych sorbetów. Są mniej wodniste, bardziej napowietrzone i podkreślają naturalny smak owoców. Kliknij w link i dowiedz się więcej.
Gotową mieszankę przelewamy do frezera i włączamy maszynę. Nie zapomnijmy o miodzie, który miał zostać dodany do pasteryzatora. Pora na sorbet kiwi z cytryną i pietruszką. Przepis jest równie prosty. Całość miksujemy na gładką masę, którą następnie przelewamy do frezera. Pora na coś wyjątkowego. Lody wegańskie bez dodatku cukru. Alternatywa dla diabetyków, alergików czy osób z nietolerancją pokarmową lub na diecie keto. Oparte na mleczku kokosowym, malinie i naszej mieszance Vegana Sugar Free wyjdą kremowe, gęste i będą długo utrzymywać swoją strukturę. O Vegana Sugar Free dowiedz się więcej, klikając w link. Klasyka w wersji wegańskiej bez dodatku cukru, czyli pistacja z Bronte oparta na ekologicznym napoju roślinnym z odrobiną soli. Pora na lody mleczne. Akcja będzie się dziać teraz coraz szybciej, a więc wyjaśnię najbliższe kroki. To, co teraz będziemy robić, to sprawnie zlewać z pasteryzatora gotową, schłodzoną bazę mleczną, która w smaku jest delikatna, neutralna i przypomina trochę lody śmietankowe. Następnie będziemy nadawać tej mieszance konkretny smak i przelewać ją do frezera.
Pod koniec mrożenia na moment wyjmiemy już prawie gotowe lody po to, aby dodać jeden lub więcej dodatków smakowych. Gotowe lody przełożymy jeszcze na kilkanaście minut do szokówki, aby się szybko zmroziły i nie opadły. Brzmi skomplikowanie i można się pomylić? Owszem, dlatego tutaj kluczowe jest, aby mieć pod ręką dobry plan, przepisy z przeliczonymi ilościami ułożone w odpowiedniej kolejności. Dziś nie wyobrażam sobie pracy bez aplikacji Gelato App. To narzędzie, dzięki któremu możemy szybko zaplanować produkcję lodów, a następnie wykonywać kilka przepisów naraz. Przetestuj aplikację za darmo, klikając w ten link. Zatem do dzieła. Zaczynamy od smaku wanilia z malinami. Lody będą na bazie żółtek jaja, zmielonej wanilii bourbon i przełożymy je przygotowaną wcześniej polewą malinową. Pora na smak cappuccino z cantuccini. Na bazie świeżo parzonego espresso z dodatkiem włoskich migdałowych ciasteczek cantuccini. Ostatni smak to mascarpone z kremem pistacjowym, malinami i pokruszonymi pistacjami. Na tym etapie filmu pewnie już domyślasz się, jak on powstanie, ale może zastanawiasz się, po co dodajemy do przygotowania każdego smaku dodatkową dekstrozę czy sól. W skrócie mówiąc, gdy lody są w sprzedaży, to różne smaki powinny nakładać się mniej więcej tak samo łatwo oraz zachowywać możliwie idealną konsystencję. Dziś, poza wcześniej pokazanymi przepisami, stworzyliśmy między innymi smak matcha cheesecake z malinami oraz lody w stylu czekolady dubajskiej, czyli lody mleczne pistacjowe z dodatkiem ciasta kataifi, przełożone kremem pistacjowym oraz ciemną czekoladą. To by było na tyle. Lody są gotowe, czekają na swoją kolej w zamrażarkach.
Jak widzicie, w ciągu dnia dzieje się dużo i najbardziej doświadczona osoba pogubi się, jeśli nie będzie mieć ze sobą dobrego planu. Dlatego na każdym etapie produkcji korzystamy z niezbędnego narzędzia, jakim jest aplikacja GELATOAPP. Jak to wyglądało dziś? Stworzyliśmy nowy plan i dodaliśmy przepisy zgodnie z kolejnością, którą zazwyczaj się kierujemy. Mianowicie, najpierw przygotujemy bazę mleczną, potem variegato, kremy lub inne półprodukty, następnie sorbety, lody wegańskie, a na koniec lody mleczne. To nie wszystko. Aplikacja generuje również informacje żywieniowe o produkcie, takie jak wykazy składników, wartości odżywcze czy listę alergenów. Jak pewnie zauważyłeś, w różnych miejscach na filmie pokazały się informacje o produktach, jakie oferujemy. A są to naturalne bazy do lodów, aplikacja webowa GELATOAPP, szkolenia online czy Gelato Box, czyli lody w Twoim domu. Dziękujemy Ci bardzo za poświęcony czas. Zapraszamy Cię do naszego sklepu i do obserwowania naszego świata gelato.